Tu jest, tu jest takie o, całe szczęście tędy nie muszę przechodzić, a jest ciasno. Najlepiej zjechać na czworaka, ale serducho zaczęła mi już kołatać. O, fuck. Ała! No, tam jest jeszcze dalej, zobacz. Ładna taka świątynia wejściowa. Tam był mur wejściowy, tu jest wejściowa kolumnada, bo przed każdą piramidą musiało być jeszcze dużo innych fajnych rzeczy. Okalający ją mur, tak żeby plebs sobie nie łaził wszędzie, gdzie mu się tylko zachce. Później musiały być wielkie kolumnady, żeby zrobić wrażenie. Później dokładali do tego jeszcze sfinksy, mniejsze, większe. To już zależało od tego, jak bogaty był faraon i jak za jego czasów bogaty był gospodarczo i silny, prężny Egipt, chciałem <laughs> powiedzieć Rzym. Strasznie się boję, że głupot nagadam. No to bierzcie przez palce to, co wszystko powiem, bo no, jestem sparaliżowany tym Egiptem, bo to słuchajcie, to jednak jest pięć tysięcy lat historii, to się tego <laughs> nie ogarnie. Jak się minęło kolumnadę, to się wychodziło na dziedzińce prowadzące do piramidy. Tu się oddawało hołdy, tu się składało ofiary. Ofiary były nie dla Boga, tylko dla świątyni oczywiście, a świątynia tam już jako pośrednik tam parę procent odpalała akurat temu Bogu, którego tutaj Czczono, a czczono ich całe tabuny. Egipcjanie mieli tyle czasu w historii, że mogli sobie tych bogów nawymyślać ogromne ilości. Moim ulubionym jest oczywiście Amon. Amon, czyli tarcza, tarcza słońca. Według mnie najbardziej naturalny i oczywisty bóg na świecie. Amon Re. Ile tutaj w Sakkarze jest piramid? Dużo, dużo więcej niż w Gizie. Były budowane przez kilkaset lat. Ten największy szał budowlany przypadał oczywiście na stare państwo, na środkową część i późną starego państwa. I te piramidy doprowadziły Egipt do totalnego, ten szał budowy piramid dota-, doprowadził Egipt do totalnego kryzysu gospodarczego. Dlaczego zaprzestano budowy piramid? No piramidy miały zabezpieczać władcę po śmierci, jego ciało, jego skarby, jego różne takie. No ale okazało się, że to się nie sprawdza, bo co można zrobić głupszego niż postawić sobie widoczną z wielu dziesiątek kilometrów piramidę krzyczącą: tu jestem, tu są moje zwłoki, tu są moje skarby, chodźcie rabusie, tutaj jestem. Okazało się, że na dłuższą metę nie ma to żadnych szans. Oczywiście póki wojsko pilnowało piramid, było ok, ale jak dochodziło do różnych przewrotów, to piramidy nawet największe nie miały szans, no bo były takimi świecącymi z kilometra czerwonymi sztandarami. A śmieci? Chciałem wam jeszcze pokazać śmieci. O tym się nie mówi, ale wszyscy o tym wiemy. Śmietnik jak to śmietnik, jak wszędzie w Egipcie. Dla mnie pokazuje jednak to, że nie są to świętości. Wyobrażacie sobie takie śmietniki pośrodku kościoła? Piramidy nie są świętością, piramidy są dzisiaj już tylko zabytkiem. Śmietnik, piramida. Śmietnik, piramida. Zobaczymy, czy mój najtańszy bilet, bo to było strasznie zamieszane, czy mój najtańszy bilet upoważnia mnie do wstępu do wnętrza piramidy schodkowej. A raz się tego dowiemy.
Ticket, please.
A, już mnie zatrzymał.
Sorry.
Ticket, jest, jest, no problem.
Here area Sakkara and the Pyramid King Zoser another ticket.
No ticket, jest.
Yeah.
No i nie uprawnia mnie. Okej, trzeba było kupić droższy, ale jak znam życie, to bym kupił droższy i ten droższy też by nie uprawniał. Tak bywa. Próbowałem pana przekupić. Dwa euro mu proponowałem, on nie, nie, no mówię, dobra, pięć. Nie, sorry, my job. I ja to szanuję. Człowiek z zasadami. W tamtych czasach mógłby zostać opiekunem co najmniej świątyni, a może i połowy piramidy. To miłe, że są ludzie, których nie da się przekupić.
A tak będzie wyglądała wasza wycieczka, jeżeli zdecydujecie się przyjechać tutaj nie samemu indywidualnie, tylko jak barany z biurem podróży. O! Trzy minuty na zdjęcie i biegniemy dalej. Faraon, gdyby nie to, że jest opatulony w te wszystkie bandaże, zmumifikowany, to by się normalnie w grobie przewracał na te wycieczki. Czasem jest dobrze mieć własne oświetlenie, bo bez tego nic bym tutaj nie zobaczył. O, fantastycznie. Wow, mega. To był, moi drodzy, grobowiec księcia, syna króla Unasa z piątej dynastii, dwa tysiące trzysta siedemdziesiąt pięć lat przed naszą erą, czyli po naszemu to będzie cztery tysiące trzysta dziewięćdziesiąt siedem lat temu. Jak mówi starożytne egipskie przysłowie, nie od razu piramidę Cheopsa wybudowano. I nie ma takiego przysłowia, przed chwilą wymyśliłem, ale fajnie pasuje do tego, do tego miejsca. Otóż na pewno wiecie, jak nie wiecie, to właśnie się dowiecie. Piramid wielkich nie wybudowano od razu od tak hop siup i są. Nie było tak, że chłopaki sobie siedzieli kiedyś wieczorem przy skwaśniałym mleku wielbłądzim i wymyślili, ej, a jakbyśmy takie trójkąty pochylone zbudowali i tam w środku taką dziurę i tam byśmy się dali zamurować po śmierci, to co by było? Fajnie, nie? No to budujemy. No to tak nie było. Najpierw grzebano ludzi w Egipcie po prostu w piasku. Oczywiście przy okazji zauważono, że ludzie się naturalnie mumifikują, jeżeli odciągnie się wszystkie ludzkie płyny i zostanie same suche ciało. A później stwierdzono, że żeby tych ciał, ponieważ je dekorowano, wkładano do grobów różne tam pamiątki, upominki, sztyleciki, złotka, lapis lazuli i inne głupotki, które były bardzo, bardzo wartościowe, no to stwierdzono, to może coś na tym grobie postawimy takiego, żeby rabusiowi utrudnić wejście, dostanie się do zwłoki, okradzenie ich. No i stawiano najpierw mniejsze głazy, później większe głazy, później wymyślono mastabę i mastaba to była absolutna rewolucja. Jak widzicie za mną tą piramidę, gdybyście wszystkie, ona ma takie schodki, takie poziomy, prawda? Jeżeli byście wszystkie te poziomy usunęli poza jednym, tym najniższym, to zostałaby właśnie mastaba. To jest mastaba, to jest taki prostokąt ze ściętymi bokami, który stawiało się nad grobami jakieś trzy tysiące lat przed naszą erą, pięć tysięcy lat temu. A potem Kolejna rewolucja spowodowała, że ktoś wpadł na przełomowy pomysł i wymyślił, ej, a jakbyśmy tak na wielbłądzie skwaśniałe mleko postawili mniejszą mastabę na większej, to by byłoby takie fajne, piętrowe. I tak wymyślono, i tak wymyślono drugie piętro. Piramid oczywiście. No i te mastaby tak robiono jedną na drugą, jedną na drugą. Tak powstała piramida schodkowa w Sakkarze. Absolutny, absolutny przełom. Ma sześć czy siedem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Ma sześć mastab ustawionych na sobie. I w ten sposób powstała piramida, która już, musicie przyznać, przyz-, przypomina piramidę. A później to już wymyślono, że to może zróbmy takie równe brzegi. Po co schodki, jak można to tak ładnie oblicować licówką. I ta licówka jeszcze będzie z jakiegoś droższego materiału, wiecie. No nie było wtedy sklepów z materiałami budowlanymi. Szło się kilkaset kilometrów stąd. Płynęło się Nilem, przepraszam, do kamieniołomów. Tam się takie fajne granity, marmury wydobywało, glejsy jakieś dziwne, fajne, błyszczące, białe gipsy. I na co kogo było stać, tak sobie ten faraon licówki robił. Te licówki się nie za bardzo zachowały. Oczywiście nie od razu im te piramidy wielkie też wychodziły. Zaraz będę przy takiej piramidzie łamanej, która się po prostu wzięła w trakcie pod swoim ciężarem, zaczęła obsuwać, bo miała za wysokie kąty uniesienia. No to mniej więcej w połowie zmniejszyli ten kąt i wyszła taka piramido-romboidalne coś. Część piramid się całkiem usunęło, z części zostały tylko kubki kamieni. No ogólnie nie miały piramidy szczęścia do życia, ale najwspanialsze przysłowie, jakie jeszcze pochodzące ze starożytności, jakie znam o piramidach, to człowiek boi się czasu, a czas boi się piramid. I to chyba oddaje całą prawdę o tych fantastycznych budowlach. Sakkarę zwiedziliśmy, a teraz czas na Dahszur, na kompleks najstarszych starowinek, piramid, które pojawiły się na świecie jako pierwsze. Jeszcze kilkaset lat wcześniej niż te w Sakkarze, ale nie za dużo, kilkaset lat, tak sto, może sto pięćdziesiąt. Zapamiętajcie, że największym plusem brania lokalnego kierowcy z ulicy bezpośrednio jest to, że podwiezie was pod samą piramidę. Nikt by was tutaj nie podwiózł, przecież nie wolno. O, o patrzcie, o! A bryka jest fenomenalna, jeździ, nie, ma tylko bieg pierwszy i czwarty, ale daje radę.
Przed nami kolejna piramida, piramida w Dahszur. I się po prostu nazywa piramida w Dahszur. Ja to szanuję.
O, a tu jest kopia, tu masz kopię małą.
O, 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 jeszcze jedna piramida. Fajna. Miałem już nie wchodzić do piramid, ale zobaczymy, co piramida w Dahszur ma jeszcze w swoich podziemiach. A, ostatni raz. Najgorsze w tych chodnikach, tunelach prowadzących do środka piramid jest to, że one są pod takim nienaturalnym kątem schodzące w dół. Jest tu mega, mega duszno. No i są niskie. Nie wiem, ile to jest. O, metr, metr dwadzieścia pięć. Ała. I jak się wszystko ze sobą połączy, to się idzie koszmarnie. Z górki może jeszcze trochę w miarę, ale pod górkę to to jest po prostu hekatomba. He? Zresztą wyraz hekatomba z angielskiego właśnie tomba, tombs. Hekatombs, czyli trudny yy, ten grobowiec. No i tak. E, no to już tutaj wymyślili galerię. Jak tu jest duszno. No tu nie ma żadnej wentylacji. No ale wiecie, mumii wentylacja niepotrzebna. Jest dokładnie tak, jak lubię, ale śmierdzi.
Ta kosztowała sześćdziesiąt pieniążków, a nie ileś tam miliardów, a jest dużo ciekawsza od tej w Gizie. Olejcie Gizę, idźcie do Dahszuru. Tu jest fajnie.
Fu. Ale...
Można prosto iść.
Fu.
Ale wali.
Uuu. Uuu.
Tu już nie ma czym oddychać.
Gdzie? O chu! Hufu! Stąd nazwa hufu. Fu!
O Jezu, jak tu wali.
Fu, jakie hufu. O!
I to chyba są rozkładające się szczątki jeszcze. O Boże.
Niesamowite. Od wielu, wielu lat nie czułem takiego smrodu. No, muszę przyznać, że to wnętrze piramidy dało nam po mięśniach. A teraz trzeba jeszcze tylko wyjść. Na oko sto pięćdziesiąt metrów. Tunelikiem. Chochlikiem. O kurczaki, pieczoniaki. Ah.
Good? Okay?
Good, very good. Oh. Jak mi ktoś powie, że bycie podróżnikiem to jest bułka z masłem. A, kur...
Bułka z bibułką.
A. Super! Jeszcze następną chcę. A tak się, drodzy moi, kończy, jeżeli nie macie doświadczenia i chcecie piramidę zbudować zbyt pionowo, to wtedy się ta piramida, tak jak kubka z piasku, tak jak babka z foremki, po prostu weźmie i sypią się boczki. Piramida łamana w Dahszur. O kurczę, jak daleko znowu. No ale nigdy więcej nas tu nie będzie. O, ta jest kurwa nisko podłoga. Urwał! Jak tu jest nisko! Nie mieszczę się. Wiecie co? Schowam kamerę i pogadamy, jak dojdę do, do dołu, bo jest mega, mega nisko. Ja jestem teraz w kucaka, o. Nie wiem, czy widać. Nogą! A nawet jeszcze tu w podłodze są te takie szpachle i mi się noga w nich nie mieści, o.
Najlepiej byłoby na dupie zjechać.
Ale później byś nie wszedł, nie?
No tak.
Kurwa, ich przeklęta piramidzka mać.
You will go down to the bottom, then go up to the top.
Almost.
Good luck.
Tak, thank you. Dobrze, że nie jestem tym piłkarzem z jakichś Lakersów. Koszykarzem. Koszykarzem, bo bym się po prostu nie zmieścił.
Be careful.
Ja, ja. Jak to dopiero połowa?
That's the better half.
Słuchajcie, to było najgorsze, najtrudniejsze zejście w moim życiu. Ale już wiem, że było warto. Zobaczcie to. O, jedna z najstarszych piramid. To sobie pobudował. Ponieważ ta piramida się nie udała, się zepsuła, to nigdy nie została dokończona i wybudowali dla faraona następną od nowa. Musiała być głupia sytuacja na zebraniu inżynierów. Przychodzi faraon, mówi, jak ta moja piramida, a oni, o kurde stary, piramida się zrujnowała. <laughs> I mówi, dobra, i co teraz? Wiesz, no to spróbujemy trochę kąt natarcia, ścian zmniejszyć, będzie taka łamana. A on im mówi wtedy, łamaną piramidę to wy dla siebie zbudujcie.
A mi budujcie od nowa. No i poszli budować nową. To jakiś żart, to nie koniec. Teraz takim marmurkowym tunelikiem znowu. Pod górkę, ale już bez schodków. Ale ogólnie te rozwiązania inżynieryjne, które znajdziecie w późniejszych piramidach, galeria, te stropy takie sympatycznie zrobione, żeby się nie zawaliły takie. No to ma swoją nazwę, zapomniałem. Tu się sprawdziły, to się nie zawaliło. Kurde, no. O, to pokazuje mniej więcej, którędy trzeba. Tam dołem, nie? I tak dobrze, że mały urosłem. Tu są nietoperze. Kurwa, jego, jego szkaprawa macie, no idę. Aha. No dobra, tutaj to już tylko można stopkami iść. I lepiej, żeby było warto. Au. No nie mieszczę się. Lepiej, żeby tam coś było, bo już na czworaka idę. To już jest... O kurwa. Poziom level hard. O, o stary. Kurwa, na czworaka. O fuck. O fuck. O fuck. O fuck. O fuck. Ała! Umarłem. Dawaj, mister. O kurde. Idziemy dalej jeszcze. Troszeczkę. Jest tu dużo nietoperzy i są liczące sobie cztery tysiące lat bale cedrów przywiezione tu z Libanu, które pomagały budowniczym wciągać to wszystko na górę. O, niesamowite. Najbardziej podoba mi się, słuchajcie, to, że w końcu jesteśmy sami, nie ma tu nikogo. Poza nami, tu już tłumy wycieczek nie docierają. Tak to sobie, nawet jakbym chciał wyobrazić, to nie dałbym rady. Jestem mokry, cieknie ze mnie, ale szczęśliwe to może być tylko dziecko, które tapla się w błocie, tak jak ja teraz.
No i pamiętajcie, że nie jestem tu sam. Mój towarzysz.
Cześć, ja przyszedłem tylko po cedry. Cedry mnie interesują wyłącznie, które mają cztery tysiące lat. Drewno czterotysiącletnie.
Z powrotem trochę poświecę, żebyście też mieli obraz tego, jak to wygląda. Zamontowałem sobie na kamerze światło. Będzie widać troszkę lepiej. O, tam jest jeszcze dalej, zobacz.
Mogę
Tu jest blok do zsunięcia przygotowany. Weź sobie zajrzyj, tak ci poświecę. Widzisz? Jakby go puścili, to by tu za...
Kwadraciak, tak. Tak.
zablokował. A to nasza norka, którą musimy wyjść. W dół wydaje się łatwiejsza. Ponieważ, ała, ponieważ piramida nie była ukończona, to zostało sporo niedokończonych chodników, które prowadziły do innych komór być może, a być może były tylko komunikacyjne. O. Tu jest takie o, całe szczęście tędy nie muszę przechodzić, a jest ciasno. Najlepiej zjechać na czworaka, ale serducho zaczęła mi już kołatać. A kurwa. O, mata. A. Jednocześnie najbardziej fantastyczne i najgorsze przeżycie naraz w życiu ever.
Okay?
Polecam wam i odradzam jednocześnie. Okej, okej. Dość tych piramid.
Jeszcze szybciutko zakończę plusem piramidy łamanej. Na pewno jest to, że nie ma tutaj żadnego ruchu turystycznego. Zobaczcie, że zero wielbłądów, zero sprzedawców, zero kogokolwiek, kto by nam chciał dokuczyć i na nas zarobić. A wstęp? Wstęp kosztował sześćdziesiąt tutejszych pieniążków od osoby. A sto pieniążków to siedemnaście złotych, czyli dyszkę, nie więcej. Nie mogę się przestać chichrać na myśl o tym, jak przychodzą budowniczowie i mówią: panie faraonie, piramida się zepsuła. <laughs> Jak to się zepsuła? Przecież to nie samochód. Piramida się zepsuła, panie faraonie.